No siemanko, witajcie ponownie, AquaManiaK z tej strony. Słuchajcie, tak wygląda akwarium po 10 dniach od ostatniego filmiku. Przez ostatni tydzień nawoziłem to akwarium dawkami nieco wyższymi niż tydzień wcześniej, czyli tam zwiększyłem z 6 do 10 azotu i fosforu też z 0,6 do 1. Oczywiście odpowiednio potasu. I powiem Wam, że widzę efekty, ale jeśli chodzi o glony, to lepiej było przy 6, bo te glony zaczęły się cofać tak naprawdę i zaraz zresztą Wam z bliska pokażę, jak to wygląda. I tak naprawdę na dzień dzisiejszy no nie mogę powiedzieć, że mam problemy z glonami. Jedynie gdzieniegdzie coś tam jeszcze, jakieś pozostałości, nawet z parwulki, wtedy co Wam pokazywałem wcześniej, nie mogłem się pozbyć tych glonów z parwulki. Tak one się po prostu rozpuściły i w ogóle ich prawie nie ma. Nowe życie pojawiło się w akwarium. Dokupiłem sobie 20 kardynałków. Rybki czują się świetnie. Słuchajcie, no one już praktycznie godzinę temu powinny spać. Przedłużyłem troszkę oświetlenie, dlatego że no ze względu na to, żeby nagrać dla Was ten filmik, bo wcześniej byłem w pracy i z bliska, słuchajcie, jak to się prezentuje, jeśli chodzi o tą parwulkę, popatrzcie na to. Wcześniej było naprawdę dużo glonów tutaj i zupełnie rozpuściły się i znikły. Co prawda nie rośnie ona tak, jakbym się spodziewał, tak bym chciał, ale glon ustąpił i może teraz dopiero zacznie rosnąć, zobaczymy. Monte Carlo troszkę się rozrosło. Tutaj już wychodzi mi na piasek. Mech wodny. Wcześniej miałem taki problem, konkretnie może nie z mchem wodnym problem, tylko z watą, która w tym mchu się znajdowała. Po prostu było tego masa. Teraz ten mech wodny jest zupełnie czysty od glonów i no i tak to wygląda pięknie. Pogestemon przechodzi po prostu samego siebie, rozwija się masakrycznie. Rotala rotundifolia po ostatniej przycince też ruszyła do przodu. Niedługo sięgnie powierzchni wody. Zobaczymy, jak będzie po moim przyjeździe z urlopu. Mam nadzieję, że się nie załamie. Tutaj tak samo.
Monte Carlo całe w bąbelkach. Nie mogę się też doczekać, słuchajcie, na tą butlę, która pojawi się. Mam nadzieję, że już będzie po moim przyjeździe, bo kurier, prawdopodobnie kolega zamówi kuriera w tym tygodniu już, także no myślę, że po moim powrocie będę mógł śmiało już montować cały zestaw CO2 i nawozić nowymi nawozami. Tak jak wcześniej mówiłem, zamówiłem sobie kompletne makro i mikro, bo nie chce mi się rozdrabniać z tymi poszczególnymi, potas osobno, wszystko osobno. Jak wiem, że wodę mam praktycznie jałową, wszystko jest na zero, także w odpowiednich stosunkach ktoś to zmieszał i zobaczymy, jak to będzie działać. I co jeszcze? Słuchajcie, ostatnio ktoś z Was wspomniał mi, że nie będę wymieniał kto, żeby nie było kwasu, że rybki służą mi jako indykator stężenia CO2 w wodzie. Słuchajcie, absolutnie tak nie jest. Oczywiście nie wypieram się, bo na zasadzie obserwacji rybek wiem mniej więcej, ile tego CO2 jest w wodzie, ale słuchaj kolego, no zrobiłeś troszkę ze mnie potwora, bo to nie jest tak, że jak ryby oddychają szybko u mnie w akwarium, to jest wszystko gitara, jest świetnie i jestem z tego zadowolony. Nie, słuchajcie, to jest tak naprawdę dla mnie ostatni sygnał. Jeśli rybki zaczynają mi szybko oddychać, oczywiście od razu skręcam CO2, wyłączam butlę, odkręcam zaworek i tak to wygląda. Także to nie jest do końca tak. Ale nieważne, nie gniewam się, słuchajcie, krytykę oczywiście przyjmuję też na klatę. Oczywiście jeśli rozumiemy się i ta krytyka jest konstruktywna. No i to wszystko na dzisiaj, słuchajcie. Tak jak mówię, będę wybierał się na urlop i co zastanę tutaj po powrocie, aż strach pomyśleć. No, ale nie mam wyjścia niestety. Zostawiam akwarium samemu sobie i jak sobie z tym poradzi zbiornik, zobaczymy. Dobra, na dzień dzisiejszy to wszystko ode mnie. Trzymajcie się i pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.